22 sierpnia 1851 roku amerykański jacht America wygrał regaty wokół wyspy Wight. Był to początek regat o Puchar Ameryki. Trasa regat liczyła 85 km wokół wyspy. America był jedynym niebrytyjskim jachtem spośród 15 uczestników. Jedną z charakterystycznych cech jednostki były pochylone do tyłu maszty. To nowatorskie rozwiązanie poprawiało aerodynamikę oraz korzystnie wpływało na osiągi i stateczność w żegludze na wiatr. Start odbywał się nietypowo według dzisiejszych standardów. Jachty stały na kotwicy, a strzał armatni był sygnałem do stawiania żagli i wybierania kotwic. America miał problemy z kotwicą i wystartował jako ostatni. Jednak dzięki doskonałym umiejętnościom załogi oraz wiedzy lokalnego pilota, który obrał krótszą i mniej uczęszczaną trasę, szkuner stopniowo doganiał czołówkę. Na trasie America najpierw wyszła na drugie miejsce, a ostatecznie objęła prowadzenie, które utrzymała do mety i wygrała z przewagą kilkunastu minut. Drugie miejsce zajął jacht Aurora. Według słynnej anegdoty na pytanie królowej Wiktorii, kto przypłynął drugi, odpowiedź brzmiała: nie ma drugiego, wasza wysokość. Zwycięstwo jachtu America dało początek cyklicznym, najsłynniejszym regatom żeglarskim na świecie America's Cup, przez żeglarzy potocznie zwanych regatami o stary dzbanek.